Siema, siemaneczko widzowie, z tej strony Grzesio i znowu jestem z ekipą, tylko dzisiaj jesteśmy w całą piątkę. Jestem ja, jest po prostu Laguna, jest Babka, jest Maciek, jest Luzia i dzisiaj będziemy grali w Squid Game'a, w ośmiornicze grę, nie?
Hejo.
Tak to się tłumaczy?
Siema! Let's go!
No i co? I...
Co to jest?
Energylandia!
Energylandia! Let's go!
Dobra, ej, 3 sekundy, nie, nie wchodźcie, nie wchodźcie, nie wchodźcie!
4 sekundy! Nie wchodź, nie wchodźcie!
Nie chodzi. Stój, stać, stać!
Trzeba poczekać.
Stój! I z płaskiego, puf!
Gdzie jest babka?
Gdzie jest
Teraz możemy wejść?
Wchodzimy.
babka?
Dobra, wchodzimy,
Dawaj, czekamy, wchodzimy.
No wchodzimy, czekamy, czekamy.
wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy.
Jaki mamy...
Drugi jestem!
Jaki
Dobra.
Numer 3!
Ja mam 6, 9.
Na co wydać pieniądze z mieszkania?
Ło!
A
A
Tutaj mamy
ja mam 6.
babka jaki ma numer, bo nie widzę.
A ja myślałem, że mam...
1. Jestem pierwsza, najlepsza.
Ja jestem szósty.
A babka jest
O, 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 o.
Ja numer
tym
Tak, babka numer
duo.
szpiegiem.
1. Babka najlepsza jest, przez duże B.
Laguna, razem robimy niezłe duo.
Pamiętajcie widzowie w ogóle, żeby w trakcie tego teraz przypomnę, żeby wpadać na każdy kanał tutaj ze mną nagrywających.
Yeah!
Wpadajcie do Maćka, wpadajcie do Luzi, wpadajcie do babki i też wpadajcie do Laguny. Bo Laguna taki ostatnio biedny jest, nie?
I...
Szykuj się do startu, szykuj się do startu.
Funfle. Zamknij się. Ja ich znam. Ja ich znam,
Lecimy,
Trójkąty.
spokojnie.
guys!
Nie bójcie się, ja ich znam.
Wypieprzeć z ekranu, frajerzy! Nie skaczcie przed ekranem! Kamera!
No
Ej, czemu ten numer 25 jest czerwony? Dlaczego ma czerwony kombinezon?
No bo nas oszukał i nie jest z nami już kolegą.
Bo może być gaty, bogaty.
Już go nie lubimy.
wydał Robluxy.
A tam,
O!
O, a ta wieża Eiffla.
ej, tam... O nie, ona jest...
Ty kotek! On ma kotka na froncie.
Gdzie ona ma wieżę Eiffla na froncie? Co ty gadasz?
O, ale banan.
Ale na froncie, na klacie ma tam na dwie cycki. To ma kotka.
Ona jest tym, ona będzie tym,
Aha.
Widzisz?
co będzie widziała
Kotek.
Big Klamoten machen.
szkło.
Jakie szkło będzie widziała?
O, szkło.
Jak pierwszy to mamy czerwone, zielone, nie?
Takie co bierzesz, kruszysz i...
No, szybko biegnijcie, biegnijcie!
O!
A, no, ziomek
A najpierw zdjęcia, jakie biegnijcie, Maciek.
Oko mi się zatkało.
Zdjęcie.
Slay.
Zdjęcie, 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 zarejestrujcie się, zdjęcie
Na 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 na.
No ja się
najpierw.
Zarejestrujcie się, zarejestrujcie się.
zarejestrowałam.
Okej, zarejestrujcie się.
Ej, banana!
Mój koń będzie miał takie dobre zarobki, że nie
Robimy wyzwanie.
Dobra, ja już zdjęcie mam.
będziecie żałować.
Kto pierwszy u góry dostaje 1000
Dobra, lecimy!
Maciek!
bobuksów od Maćka. Kto pierwszy u
Ej, gaś,
Ta jasne.
góry dostaje 1000 bobuksów.
gaś, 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 jak będziemy lecieć
Czemu tak szybko biegasz?
Ja jestem pierwszy, byłem pierwszy, byłem pierwszy, byłem pierwszy, byłem
czerwone, zielone, wszyscy obok siebie, wszyscy obok siebie.
Jeszcze dajesz
pierwszy.
Jasne.
Ej, dawajcie,
1000 Robuxów dajesz.
Jasne. Nie byłeś
wszyscy obok siebie,
Środkowe?
pierwszy.
wszyscy obok siebie. Środkowe drzwi, środkowe
Środkowe. Dobra.
Środkowe.
drzwi, środkowe drzwi.
Dobra.
Idziemy, środkowe.
Dobra.
Dobra. Prawe
Dobra, dobra.
Tutaj, hello klasa, proszę, tutaj się meldujecie, wszyscy tutaj.
drzwi, prawe drzwi, nie ma problemu.
Tutaj.
Dobra, gotowi?
O,
Do
Nie.
dobrze babka, cacy babka.
startu. Start!
Ja. Start! Maciek, dlaczego okłamałeś?
Nie, nie mogę biec.
Ja już biegnąć chciałam.
Biegniemy.
Łasia sianga, cing dziang dziang.
No.
Czuję się oszukana, Maciek.
Dobra. Nie, nie, nie oszukujcie się.
Pamiętajcie, skupcie się na dźwięku, skupcie się na dźwięku, skupcie się na dźwięku.
Ona to ten.
<laughs>
Green light!
Kto nie żyje? Stop, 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 stop!
Uuuu.
Wow!
Uuuu.
Co za emocje.
No.
Green light.
Uuu.
Uuu. Ohoho, ale dostał heada.
Ej, stop, przypomniało mi się, grałem w tą grę, musicie zatrzymywać się.
No.
Naprawdę?
No, chciałem wam to powiedzieć.
No gdybyś mi nie powiedział,
<laughs>
Ej, wiecie co?
Musicie grać w tą grę!
No.
Ja już tu byłem! <laughs>
<laughs> O!
to babka... Wow, ile strzał.
No.
Jej, żyję!
Jest! Ej, dobra, ja wiem, o co chodzi.
Grzesio, idź, Grzesio, idź, Grzesio, idź, nie bój się,
Ja wiem, o co chodzi.
Babka, co
No
nie bój się, ona nie strzeli.
ty tak daleko jesteś?
nie, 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 idź, nie.
<laughs>
Ty co, ty pijana babka jesteś? Tak kurde jak zygzakiem łazisz?
No właśnie.
Ja to tata.
<laughs>
Babka tutaj robi największy...
Babka nie w tą stronę!
A! Oj!
Babka, wracaj!
Babka!
Cholera!
Ja idę po nią, biegnę po nią, biegnę po nią, biegnę po nią.
Otwórz oczy! Idź za dźwiękiem.
Biegnę po nią, biegnę po nią, nie mogę biec, babka, dawaj tu!
No nie można niestety, no.
<laughs> Teraz w lewo.
Ej, a mi się wydaje, że ktoś trollował i odpalał dwa razy normalnie green lighta.
Dobrze, no. <laughs>
Ja, babka dała radę.
Babka wygrywa.
Ja nic o tym nie wiem.
Ale dużo osób odpadło.
Bardzo dużo.
I ten katak, powiem wam, że robi niezły edging.
Ty, Lucy!
Gdzie jest 7?
Tutaj babka robiła sobie jaja, a ty kurde taka masz powolna jesteś bez robienia jaj?
Mi aura!
O, jestem na niej, jestem na niej, nie?
<laughs>
Ej, na razie nikt z nas nie odpadł, nie? A gdzie ostatnia osoba?
Ej, rusz dupę. Oj. <laughs>
Dobra.
Green light.
Następny tryb, no ja myślałem, że przynajmniej jedna osoba z nas tutaj odpadnie na samym początku, nie?
A myślałeś, że kto odpadnie? Babka jest szpiegiem.
Nie, ty.
Babka ma numer 1.
<laughs> A myślał, że ty
A to ja.
Babka najlepiej.
odpadniesz.
Co będzie żagla? Co będzie żagla?
Co?
Najgorsza.
Grzesio, ścieżka zdrowia zrobiona?
No.
No, już tego
No
Numerek był
walnięta?
oczywiście samego lana, pobudka.
odwiedzony? <laughs>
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 Na dzień dobry, no rozumiem, rozumiem.
No a jak?
Dobrze, dobrze, dobrze.
Jakoś dzień trzeba zacząć.
Biegnę!
Naprzód, już zdjęcia nie potrzebujcie robić. I pamiętajcie, ta sama
Ja chcę zdjęcie.
No, luzia, luzia, luzia.
zasada. Nie, żartowałem, żartowałem, żartowałem.
Aha. O nie!
Cofnęło na... Aha, noc!
O, noc, noc, noc,
O nie!
Jest ciemno, jest ciemno, nie?
przeżyjcie noc.
Ej, co ja mam?
Nie dać się zabić, masz nie dać się zabić.
Musimy przeżyć razem. Teammateujmy się, lewy róg górny.
No.
Babka, uważaj!
Ała! Ała! Nie, ginę, ginę, błagam!
Ja was tam widzę, ja was tam widzę, ja was tam widzę.
Uratujcie mnie! Uratujcie mnie!
Gdzie ty jesteś?
Babka zginie zaraz!
Uciekajcie! Na mnie się uwzięli! Pomocy! Pomocy!
Maciek, run!
Drużyna marzeń!
Nie.
Drużyna marzeń!
Wszyscy umrą.
Potrzebuję was!
Ale ja nie wiem, gdzie ty jesteś, Maciek!
Tylko Nubek przeżyje.
Potrzebuję waszej pomocy, bo tu fani się zebrali i mnie trzepią!
Jestem, Maciek, jestem obok ciebie!
No to nie daj się trzepać fanom, no!
Za mną, Maciek, tutaj, na środek, na środek.
Uciekam! Na środek, na środek, na środek Grzesio jest. Ruzia jest. Dobra, dawaj tą blondyneczkę!
Wszyscy umrą.
Dawaj ją! Dawaj ją, klepiemy!
<laughs>
Klepiemy ją! Klepiemy ją! Klepiemy ją!
Co ty, Maciek?
Ła!
Maciek, ty nie!
Ła!
Maciek!
Ła! Co?
Musisz być grzeczny! Wybierz stronę bezpieczeństwa!
No właśnie.
Wybierz NordVPN,
A gdzie jesteś, babka?
Jak ci wyjebie, to będziesz miał, kurna!
najbezpieczniejszy internet.
Chodź tu!
Halo, babka cię to nie...
Maciek, biją mnie! Kto mnie bije?
No to Luzia, biegnij!
A gdzie jesteś, babka?
Ja nie biję cię, w ogóle cię nie uderzyłem!
Gdzie jest babka? Pomóżmy babce.
Co mnie bijesz?
Dobra, kto przeżył?
Dobra, żyję.
Kto przeżył?
Ja.
Wszyscy żyją?
Maciek melduje się.
Wszyscy żyją?
Tak.
Ruuuzia się melduje, Ruuuzia się melduje.
Babka?
Ruuuzia też żyje, Ruuuzia też żyje.
A babka? Babka jest, ta łysa pała tam.
Ona specjalnie się nie odzywa, nie?
Ja ci zaraz pokażę łysą pałę, lepiej wejść na Messenger.
Widzę.
<laughs>
No baciugasa.
Nie!
Nie, no nie, nie.
I spokój, guys!
Grzesio, spójrz minutę.
O, dostaliśmy 6,9 dolarów, jaki przypadek?
A, jak?
Ale będziemy się teraz...
Tak, faflunić, kurde.
Maciek, ty chyba masz ten...
A ta liczba jest taka...
Maciek, bo ciebie wycisza.
Jak wycisza mnie...
Bo tak się podnieca, że go tak wycisza.
Wycisza, masz crispa jakiegoś czy coś.
No nie, Maciek, Maciek, Maciek.
Co? Ta liczba jest taka...
Magiczna.
<laughs>
I dobra,
To jest magiczna liczba.
Coś mi się wydaje, że po nagraniu Ola będzie biedna, nie będzie mogła chodzić.
ej, spokój, no. Biegniemy na piętro biegnąć. A nie.
Maciek, masz rękę na przycisku?
Kto biegnie na nas...
Maciek, masz rękę na przycisku?
No dawaj, dawaj.
Pierwszy 1000 Robuxów mam od Maćka, jest!
Grzesiu, ty
Kurna!
Ej, do...
Jak ci matkę i rodzi...
A mi też tak działa? Poczekaj.
Ach, kocham was.
Grzesiu
Ej,
Nie!
mi nie robi tak.
Co?
<laughs> Nie działa.
Nie! Laguna nie strzaił. O, będziemy trzymać się za rączki, teammate'ujcie się, chodź Grzesiu ze mną, chodź Ruuuzia, a
no.
Ja chcę z wami, ja chcę z wami.
wykopmy jedną osobę, wykopmy jedną osobę. No musimy się w czwórki dobrać, chodźcie tutaj.
Aha, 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 aha,
To było w piątki chyba.
<laughs> A Nubek
aha,
Ale
zostawiony sam.
aha!
to było w piątki.
Dobra, Laguna, ja będę z tobą.
Maciek, chodź do mnie.
Chodź.
A gdzie jesteś Ruuuzia, gdzie jest Grzesio, gdzie jest Ruuuzia,
Tutaj.
Ja nawet nie wiem, gdzie wy jesteście, nie?
gdzie jest Grzesio? Dobra. A chodźcie.
Chodźcie na ten.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie tu, szybko za mną, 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 za mną.
Step on the boxes.
No, jesteśmy.
Jakie boksy? Jakie boksy?
Jakie boksy? Jakie boksy trzeba wejść?
Nie wiem.
Żeby
Gdzie są boksy?
Nie wiem właśnie.
wybrać team.
A tamte jest tam na końcu, na początku.
A tam są boksy na początku!
Ej, no, aaaa!
<laughs> Na początku!
Laguna, dawaj!
Biegnijmy!
Ej, nie!
24 sekundy, nie wiem, czy dobiegniemy w ogóle.
W którym jesteście?
Ej, nie!
W którym jesteście, chłopaki?
Dawaj, do tych idziemy.
Ruuuzia biegnę
Nie tu randomów,
Do tych dawaj.
obok ciebie.
we dwójkę gramy!
A dobra, no to we dwójkę.
Nie no.
Nie, dawaj, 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 dawaj Grzesiu.
Ej, no nie, mnie to kółko blokuje!
A co mamy robić w ogóle w tej grze?
Chodźcie tu, chodźcie do tego, chodźcie
Chodź.
Luuzia, Maciek,
do tego.
<laughs> Jak tam biegną!
szybko, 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 nie do tego, nie!
Ej, wypierniczaj stąd!
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, nie.
Dobrze, udało się.
Oni no przyszli wszyscy!
Co jest?
Ja przepraszam cię, Grzesio, za to, że tak pobiegliśmy.
Co my robimy? Co to jest? Co my robimy?
No nie.
Roll, U, A, U, A,
Musisz iść i rozwiązywać zadania.
U, A, U,
Ale kurde, jesteśmy diwy!
Masz 4 mini challenge.
Co teraz?
No, ale jakie?
No.
Co teraz?
Shit.
Maciek! Maciek, teraz twoja kolej.
Co?
Let's go!
No, idziemy, idziemy,
A, U, A,
Udało się, udało się, idziemy,
idziemy, idziemy.
A,
idziemy, do mnie.
U, A, U,
Ale co robimy
U, U, U,
A,
tutaj?
Każdy po kolei.
A, U, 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 A, U, U,
A, U, A, U, A, U, A. Zrobiliśmy to, Grzesio, teraz będzie kogoś kolej.
No.
Ty, my mamy lepszą Olę
U, A, U, U, U.
Ale kogo?
tutaj.
O co w tym chodzi?
Lepszą Ruuzię mamy.
Teraz Grzesio.
Pamięciówka, pamięciówka, rób ją!
A, dobra.
O, to ciul.
Ja
O,
Dawaj, dawaj Grzesio.
pamięciówkę to najwyżej mogę w
wygraliśmy.
No
łazience z lana.
Grzesiu już...
rób te pary, no!
<laughs> Grzesiu już przegra. <laughs> Pary, ta.
Grzesio, trzecie i po lewej na maksa,
No.
O nie!
trzecie i po lewej na maksa, trzecie od góry i pierwsze
Ej, nie
Czekaj,
na
podpowiadajcie mu!
no!
dole.
Nie ma!
Trzecie od góry, trzecie od góry, trzecie od góry i po lewej na maksa.
O!
Nie no, jak zawali memory, to będę pod wrażeniem.
No, po lewej na maksa.
Dobrze! U, A, U,
No.
No jest U, U, U,
A, U, A, U, A, U,
Dobra.
Lecimy, lecimy,
U, A, U,
A, U,
lecimy, lecimy,
U, A, U, U,
A, U, A, U,
lecimy, lecimy,
A, U,
A, U,
lecimy, nie?
U, A,
A.
A, O,
U, U, A.
Robimy to!
A, no.
Teraz moja gra!
Dawaj, dawaj.
No, co ty,
Co muszę robić?
U, I, A, I, U, I, A, I.
Luzia? O!
Dobra.
Klikaj, Ruzia.
Ale ona poszła sobie.
A Luzia ma pamięciówkę!
Ona sobie poszła od nas!
Luzia też ma pamięciówkę, tylko tą fajniejszą.
Klikaj, klikaj na
Auto win!
Laguna nic nie mów,
żółte.
No jeszcze cicho, muszę się
Laguna nic nie mów.
Oj, oj.
skupić. 1, 2.
Cicho, cicho, wszystko jest dobrze. Co ja mam zrobić?
Dawaj, Laguna.
Co?
No.
No, Simon mówi.
Co mam robić, chłopaki? A, klikać w tym czasie, dobra.
No klikaj na żółte, przecież mówił ci.
Luzia, jak przez ciebie zginiemy.
Mamy minutkę. Dawaj minutkę.
Dobra, damy radę, damy radę.
Dobra.
Dawaj, Ruzia, dawaj, Ruzia.
Jest, daliśmy radę, daliśmy radę.
Tak?
No tak, tak.
Nie. A.
No, idziemy dalej.
Jest!
U,
U, A, U,
U,
A, U,
A, U,
A, U, U,
A, U, A,
A,
U, A, U,
U,
U, A, U,
A, A, A,
A, U, A,
Kurde, małpki
A, U, A, U,
U, A, U,
posłuszne.
E, E, U,
A, U,
A, U,
A, A, U, U, A, A,
A, U, A, U, A,
U. Tak
A, U, A, U,
U, A, U, A.
robili w serialu, my też tak robimy, to pomaga.
A.
Plus 1000 do pamięciowy.
Dobra, dawaj.
Oni mówili 1,
A co on musi...
Dobra, Landom nam robi ostatnio mnie.
2, a nie ten U, A.
My robimy UA.
Aha.
Ja bym wolała pamięciówkę.
<laughs>
Let's go, wygraliśmy.
Wygraliśmy.
No
Najlepsi.
Ale przystojny fura.
nie!
Dawaj, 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 dawaj,
Prosy.
35
dawaj.
Co to jest?
sekund, 35 sekund, ziomeczku.
Pamięciówka musi pokazać wzory.
Ej, to jest obbi, mini obbi. Żebyś się nie nudził.
Aha.
Żebyś nie wyszedł z gry.
Dobrze!
Dobrze, mamy to jeszcze jedno.
Jeszcze jedno, 25 sekund, jeszcze 25 sekund.
Ja się nie nudzę z głosami w mojej głowie.
Mamy 25 sekund.
Ale nuby, patrz tam. Babka, jakie nuby tam są, jeszcze robią to.
No i
Jakie nuby.
Dobra.
zaraz to
U, A,
Dobrze!
będziemy was komentować.
dawaj, U,
U, A, U, A,
A, A, I,
A, U, A,
Idą, idą,
U, A,
U, A,
idą, idą, idą.
U, A, U, A.
U, A, U, A,
Mamy to!
jej!
je!
Tak! Wygraliśmy!
Bezpieczni!
Dobra, dobra, idziemy a gdzie
Jej!
Ile sekund zostało?
Ech, nie ma to jak prosy, babka, nie ma to jak
babka i ten?
O, obbi, obbi!
prosiki. Grzesio, ty tak się skupiłeś, że zapomniałeś mówić?
Co?
<laughs>
Oddychaj.
A, bo kolejne osoby teraz.
Zaraz ci się tak skupię, że ci się...
Temu już IQ, kurde. Się przegrzał mu tam beret.
U, A, U, A było.
<laughs>
<laughs>
Jaką, jaką? Energylandia.
<laughs>
<laughs>
Ej, co to za reklamy u mnie na odcinku z dupy wyjęte, nie?
Energylandia, Energylandia, to jest
Energylandia.
Tak, widzowie, z kodem GrzesioVR macie przepustkę darmową do Energylandii.
zabawa przez duże P.
Teraz niech ktoś w to uwierzy.
Tak?
Jak się pieprzycie tego przez ochronę.
Obiecujesz? Obiecujesz? Dobra.
O 11.
Żyjemy
Babka, wygraliśmy
Jej!
wszyscy!
Dzięki Bogu.
najlepsi.
English!
Wszystko dzięki Bogu.
Ile mamy hajsu?
Ile dostaniemy?
Nie no, tragedia.
96.
96 dolarów, za tyle to ja sobie mogę kupić kanapkę z
Ej.
Jak odwrócicie głowę, to znowu będzie 6-9.
McDonalda.
Takie duże kanapki takie.
Musiałbyś chyba mózg odwrócić.
<laughs> No mózg nie mam, bo nie mam go.
Nie może, no właśnie, nie może go odwrócić, bo nie ma.
Teraz to możesz pupkę powąchać.
Dlaczego dzisiaj
Przecież to by było 6.
No, biegniemy, a nie!
u wszystkich dzisiaj wychodzi na ten, o moim mózgu gadanie i cały czas wychodzi, że go nie mam. Dlaczego dzisiejszy
No bo szukamy
Bo to ty powiedziałeś, że
taki dzień jest?
cały czas, szukamy
go nie.
No, szukamy, szukamy.
non stop.
Gramy o twój mózg, Maciek, nie?
O mózg?
No dobra, dobra.
O co? O co gramy?
O mózg dla Maćka.
Zostawcie lajka, to Maciek dostanie trochę mózgu.
Jestem już drugi, a byłem ostatni praktycznie.
To jest jak w Alicji w Krainie Oz, nie?
No bo ty masz pusto we łbie, to kurde lepsza aerodynamika.
Dla babki szukamy serca, dla Luzy odwagi, a dla Maćka
O nie.
Nie, nie.
mózgu.
Ja się nie bawię, ja wiem, co się stanie.
Ta, dobra.
Ej, ale ja mam dużo odwagi, o co chodzi?
O nie, mingle, o nie.
Tak,
Mi, o
Słuchajcie się.
ty
Masz tak, koło
nie.
odwaga, nie?
na środku kręci się koło i zatrzymuje się muzyka i nad drzwiami pokaże się liczba.
Luzia.
W tyle osób ma być w pokoju, nie więcej, nie mniej.
Dobra, za kim idziemy, jak jest?
Za Grzesiem.
Maciek, ja jestem tobą.
Za Grzesiem, za
Z tobą.
Laguna.
Grzesiem, za Grzesiem.
Dobrze, ale jak będą dwójki, to idziemy razem.
Za mną.
Za Grzesiem.
A gdzie jest Grzesio?
Gdzie jest coś?
Tutaj!
Dobra.
Dobra.
Macham!
Tu jest babka, dobra.
Gdzie jest Grzesio? Tu jest.
Tu jest!
Tak jak muzyka, słuchajcie się w muzykę.
No.
Dobrze.
Czyli ja zostaję sam, tak?
No ja...
Tak to.
To nie ta muzyka.
<laughs> Zły trak!
No i co?
No.
No.
No zaraz już się zaczyna.
Koniec, wygraliśmy.
A.
No nie, ja się boję.
Gotowi?
No, dobra.
Oj, teraz przygotujcie numerek,
Jedna z trzech rund.
Uwaga, ile osób do pokoiku?
uwaga.
Grzesio, tylko mnie w konia nie zrób, jak będę biegł do ciebie, dobra?
17. O cholipka.
No spoko.
3.
3.
W grupie 3.
3.
Do Grzesia, do Grzesia, do Grzesia.
3.
Do mnie pobiegły dwie osoby, ja już
Grzesio!
Laguna, dawaj tu, Laguna, dawaj tu, przecież wiedziesz.
mam 3.
No i...
No dobra, Maciek,
Biegnie, biegnie!
Dochodź do tego,
Ej, do
idź do nich,
do tego, chodź.
nas jeden!
Chodź tu!
idź do nich! Maciek,
Zamykaj,
Chodź tu, chodź!
chodź Maciek, Maciek!
zamykaj, zamykaj!
No,
Dobra, jesteśmy, żyjemy.
Lock, lock, lock.
Ej, udało wam się?
Haha!
Dobrze!
Według mnie to jest.
Ja cię, co,
Udało wam się?
Let's go, let's
Nie
tak nam się uda.
go.
A Grzesio, powiem ci, Pobiegłem za tobą,
potrzebujemy ich!
No.
miałeś nas trzymać, a ty sobie pobiegłeś z innymi.
Ale że ja biegły inni do mnie, no ja pierdzielę, no co ja mam zrobić?
A powiem ci... Tyle mam do dodania.
Chyba muszę sobie zrobić taki przycisk.
Landia, Energylandia.
Energylandia.
No, Ruzia,
Ile teraz osób?
O, teraz to się śpiewaj, kurde, szuka kolegu.
nie biegniemy już za Grzesiem. Już nie biegniemy za Grzesiem.
Jedna.
Aha, dobra, no to nie biegnijcie za mną.
Po jednej. No, to chodź obok.
No, blokuj!
Oj, chuj, dobra.
No nie!
I lobnęło.
Mi spokoju, no!
Nie masz?
Nie!
Dawaj, babka, biegnij!
Terrorysta!
Znajdź coś!
8, 7, 6,
Babka! Weź kogoś ze sobą, weź kogoś ze
Otwórz drzwi!
5,
sobą!
Otwórz drzwi!
Szybko, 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 jest!
Otwórz drzwi!
Udało ci się! Ładnie, babka, widziałem to, jak biegłaś tam, kurde, w moim okienku.
To żyjecie?
Ja żyję.
Żyjecie? Ja też.
Ja nie żyję, ja nie żyję.
A dobrze, kij ci w oko za tamtą rundę. Jedna osoba, co Maciek, co
Żyję!
Dobra, gdzieś macie, gdzieś macie, gdzieś...
Maciek, co Maciek? Ja żyję
Luzia jest
<laughs>
tu.
sama.
Ja siedzę już sam.
Ja też żyję. Ja też żyję.
A wiecie, kto nie żyje?
Wszyscy mieli być pojedynkę.
Grzesiu. <laughs>
Bo w pojedynkę mieliśmy być, ludzie.
No. Bardzo śmieszne, bardzo śmieszne, będę teraz komentował, nie?
Dobra.
Gdzie jest Grzesio?
W dupie!
A go nie ma. <laughs>
Grzesia nie ma!
Jestem
Niech żyje wolność.
O ja.
bezpieczny. Jest napisane, jesteś bezpieczny. Jestem safe.
Safę jesteś?
Ale wiesz, co ci powiem, Grzesiu, jest fajne tutaj?
Jestem safe.
Jak się przeżyje, jak przeżyjesz, to jest fajnie strasznie.
O mój Boże, ale się udało, niesamowite.
Ej, serio, Laguna, nie czuję tego, że bijesz do tego, że
To wszystko dzięki Bogu. Amen, amen.
Ameno.
dednąłem, nie?
No, zauważyłem.
<laughs> O, Grzesio.
Ty, jaki nubek tam leży zielony niżej tam, w drugim
Grzesio, no widzę go, widzę
O, jaki
rzędzie.
go.
O, Grzesiu,
słodziaczek, jaki słodziaczek.
No i ja wam dam, no normalnie.
mini.
06, 01, 2, 25.
Get wrecked, noob! <laughs>
Grzesiu, nie.
OP Boost. Ile Robux?
Uuu, VIP może, zobaczmy.
Nie, nie, nie. <laughs> 500.
500 robuxów.
O, za ile? Ile?
500.
Ja nie mam tyle kokosów.
Ile?
O,
500.
Dobra.
125 dolarów.
Ja jestem przekonana, że oni zarabiają na tych youtuberach, co pod odcinki
Dobra, jedyna osoba, która na razie była dla mnie miła w miarę, to jest babka, nie? No to ją obserwuję, nie?
Babka! No, totalnie.
Wiecie, co jest?
Jak babka pierwsza zaczęła cię normalnie hatfu robić i tak dalej.
No.
Ona jest, ona ma numerek 1, nie?
Ta, nieprawda, nieprawda, to nie było hatfu, to było hatła!
I pewnie wygra, nie?
A ja
A to jest co innego.
A nieprawda,
No
mam numer
tak. Mój błąd,
To było po
3 i
mój błąd.
francusku, że cię lubi. To po francusku, hatła.
hatła po francusku to jest takie normalnie jak ten, że ten.
Kto pierwszy dostaje 1000 robuxów znowu?
<laughs>
Się odzywa jakby jak jest pierwszy. A to już dostanie tak z 1000.
No na pewno, jasne, byłem trzeci, też odezwałem.
Babka, dajesz!
A kto będzie ostatni, to 2000 bobuksów od Maćka.
Nie chce mi się już biegać, jestem tak spocona. Nie, mnie to grzybi, nie, mi się nie chce robić.
Nie. To od Grzesia.
No babka, nie!
Ej, to ty żyjesz dalej?
Ja ci kibicuję!
No! <laughs> Ja żyję.
Tragedia.
Jestem pierwszy, a ludzie już się męczą.
A wiecie, kto nie wygra 1000 Robuxów? Grzesiu na pewno.
Oho.
<laughs>
Oho.
<laughs>
To na pewno.
<laughs>
O, będziemy robić kształty, ale super.
O, to znam, to lubię.
Dobra, mam coś wybrać, czy sam się wybieram?
Ej, i szczerze,
No.
Cześć, Maciek.
Laguna, to wiesz co ja ci życzę, żebyś w tych kształtach miał tak prześlane, że normalnie tylko po prostu...
Jedzenia!
Co?
Green light!
A czemu Green Line?
Nie wiem. Czemu green line?
Nie wiem.
To zasługuje na piosenkę.
Energy Line.
Nie, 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 nie.
<laughs>
O, mam trójkąt, mam trójkąt.
Dobra, co babka ma? Babka ma trójkąt.
A ja...
Powiedzcie mi, że ten dostał parasol. I złamasz jeden.
Ja bym chciała mieć trójkąt,
Ej.
Zrobiłem!
ale dostałem jakieś ciastko.
<laughs>
Ale najłatwiej jest zrobić tego, kwadrat.
Ja zrobiłem trójkąt.
Najlepiej według mnie łatwiej jest zrobić
Ja też.
A
trójkąt, bo potrzebujesz tylko
Ej,
wiecie, dlaczego ja
3 osoby.
są jakieś czerwone?
zrobiłem...
To komuś się nie udało?
No.
A ja chcę coś powiedzieć.
No.
Wiecie, dlaczego ja robiłem trójkąt?
Grzesiowi się nie udało. <laughs>
Dlaczego?
Bo jestem chłopcem.
Ej.
O, dobra.
No.
Energylandia!
<laughs> Energylandia.
Finlandia.
Energylandia, widzowie, nie? To w ogóle nie...
Ej, teraz będzie...
Energylandia.
Szysz. Dobra, lecimy.
156 dolarów. Wiecie, kto ich nie wygra?
Teraz będzie przeciąganie...
Grzesiu.
Ej, teraz będzie przeciąganie liny, wiecie?
Obyście wylądowali w przeciwnych teamach, nie? Ja teraz ludzi kibicuję jako jedynej trójcie, nie?
Bierz go!
O czym ty mówisz?
Nie chcecie bobuksy?
Matko jedyna, dzieci to oglądają, chcę, żeby rodzice to słyszeli?
Nie chcecie bobuksy?
Ty jesteś normalny?
Nie chcecie bobuksy? Nie chcecie bobuksy? Nie chcecie dostać? Nie chcecie?
Czemu ty masz speeda podwyższonego jakiegoś? O co chodzi z tym speedem
No Maciek sobie kupił,
Kupił.
twoim, Maciek?
No kupił,
no jest
Ta, na pewno, nic nie kupiłem, nic nie kupiłem.
kurde.
Ja
Na bank.
Aha.
Maćka poślało od hajsu, nie?
chciałem rozdać wam bobuksy, ale wy nie chcecie, ale wy nie chcecie.
Napierdziela głową po klawiaturze, to szybciej biega.
Ta, na pewno, ty giatem od razu przesuwam sobie klawisze.
Przez to, że mózgu nie masz, to jesteś bardziej aerodynamiczny i tyle.
Babka to po prostu idzie się jak Sigma po tych schodach, wywalone ma we wszystkich.
Ale to tylko 2,5 kilograma mniej po prostu.
Teraz zobaczymy, jak będziecie cwaniakować.
No, a ja ważę 100, więc widzisz.
Boże, ile tych schodów tu jest.
Szkło.
O nie!
O nie, szkło.
O nie, szkło!
4 kilo warzyw w jednym sosie.
<laughs> Maciek, ja to widziałem, gdzie ty stanąłeś.
La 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 la.
Ej, ta jedna wie, ona wie, ona wie. O, mów mi, mów mi.
Ona wie. Kto wie?
Gdzie
No, ta twórca
Ej, ja przez tą
jest Grzesio?
szkła.
rurę wypadłem z gry, bo mi wbiegła do pokoju!
Ej, Grzesiu, tylko nie spadnij, Grzesiu, nie spadnij tutaj.
Gdzie jest Grzesio?
Gdzie jest Grzesiu?
Gdzie jest Grzesio?
Gdzie jest Grzesio? Nie ma Grzesia.
Ja zaraz wam dam, nie?
Na, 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 na,
A gdzie ty jesteś, Grzesio?
Ty mi to nie dasz, bo cię nie ma
na.
Wreszcie!
tutaj.
Oglądasz nas?
Darmowe Robuxy od
Na, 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 na.
Oglądasz nas?
Grzesia.
Oglądasz nas?
Tak, oglądam cały czas, kibicuję Luzi.
No dawaj, przecież ty możesz zobaczyć. Ja wiem, że ja zepsułam w swoim odcinku, ale no.
Hey yo guys, let's get it.
O.
O, już wiemy, że to. Dziękujemy bardzo osobie chętnej za współpracę. <laughs>
Boże, ty ludzi. Ej!
Oh my god.
A, nie trafiłam!
No ej, Luzia, nie,
Oh my god.
Ja też.
ja tobie kibicowałem!
Dobra, ciul.
Babka też nie trafiła!
O, udało mi się
O, dobra, to
Nie, wy się
przejść.
Maćkowi teraz, do Maćka!
jaja robicie, kto ją chciał?
Dawaj, Maciek!
Maciek!
Maciek przeszedł.
Maciek, Maciek.
Maciek przeszedł.
Maciek, VIP!
Został Maciek? Tylko Maciek? Tak.
O
Tak.
No, no.
nie! Ty, Maciek, masz przesrane. Przemysław z KBD jest przeciwko tobie.
Dlaczego? O.
To ten Przemysław z KBD,
<laughs>
To ten Przemysław!
chłopie!
Okej. O nie!
O!
Jestem na nagrobku.
O, widzę babkę, widzę Luzię, widzę Nubka.
To zasługuje na piosenkę.
I widzę siebie, <laughs> nie?
W końcu Grzesiu ma znajomych, co nie? Nie musisz sam być.
Co to za piosenka?
Energylandia. Energylandia. <laughs>
Nie słyszę go.
Widzowie, weźcie mnie po prostu...
O Boże.
Pochowajcie, nie?
Okej.
A to pasowało do tamtej.
Teraz coś takiego romantycznego.
Ej, nie! To jest w ogóle przegięcie, ej. Osoba, przez którą zginąłem w momencie z pokojami, teraz dostałem od niej zaproszenie do znajomych na Robuxie, nie?
Wiecie co? Wiecie co?
Co?
Wow.
Ja stąd wyjeżdżam.
Nie.
O! Ostateczna walka! Walka zwycięzców!
Maciek, Maciek, Maciek,
Ło,
Kto tutaj
Maciek,
duel!
wygra?
Maciek, Maciek,
Maciek, Maciek, Maciek,
Maciek czy inni?
Maciek, musisz
Maciek, Maciek.
Dawaj, Maciek!
musisz to wygrać.
Wiecie, jaki jest problem? Maciek nie wie, jak w to grać.
Ja to wygram, ja to wygram.
Dawaj w kolana im, w kolana, po kolanach ich.
W szczepionkę, a nie w
Kolano, za włosy podciągnę.
Nie,
kolano!
Dobra, szczepionkę, dobra.
nie wolno po
Zawoniaki!
W szczepionkę, w
włosach, nie w szczepionkę.
Grzesio dobrze podpowiada, Grzesio dobrze podpowiada, w szczepionkę.
szczepionkę.
Szczepionkę, no.
W szczepionkę wszystkich atakuje.
Szczepionkę trzeba.
Uwaga, zaraz będziemy się wypychać za matę. O.
Czemu mi się wydaje, że Maciek będzie pierwszym, nie?
Stój, O nie.
Przesuwać się ode mnie!
O, dawaj, dawaj ich!
Odsuwać się ode mnie!
Wow, wow, wow.
Co się dzieje? Maciek, dajesz, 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 trzymaj środek, daj, trzymaj środek!
Uważaj! Pani! Dawaj!
Maciek, jesteś na...
Ło!
Ja badała. Co?
Maciek, Maciek,
Muda, muda, muda,
Zrób manewr dzikiego
Maciek, Maciek,
muda, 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 muda.
flaminga!
Ja się nie dam wypchać.
Maciek, Maciek!
Dawaj, dawaj ich!
Dajesz!
Muda, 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 muda,
Maciek już
Dajesz!
muda, muda.
Nelly.
No.
No.
O nie!
O!
Ale mnie wkurzyli, ale mnie, ale mnie, ale mnie.
O!
<laughs>
Normalnie tak.
Okej.
No co widzowie, no niestety nie udało nam się tym razem wygrać Squid Game'ów, nie wiem, czy kiedyś się uda. Ale bardzo dziękuję wam za oglądanie.
Uda.
Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, nie słuchajcie Laguna i nie wpadajcie do niego na kanał.
Ale wiesz co? <laughs> Ale Przemysław, ważne, że Przemysław Skibidi nie wygrał.
<laughs> Ja to też dzisiaj zrobił. Ale wpadajcie do całej reszty, nie?
Ja mam ważną wiadomość dla widzów.
Wpadajcie do Maćka, Luzi i do babki Vial.